W uniwersum obcego większość wydarzeń związanych z ksenomorfami ma miejsce na odległych planetach, kolonizowanych przez ludzi na przestrzeni setek lat. W dzisiejszym materiale zabiorę Was jednak na Ziemię i opowiem, co stało się z kolebką cywilizacji ludzi. Pokażę Wam również wycięte sceny z obcego, które pokazują zniszczenia, do jakich doszło na powierzchni naszej planety. Z góry dziękuję Wam za pozostawienie pod filmem łapki i komentarza, dzięki temu realnie wspieracie rozwój mojego kanału. Zanim ludzie zaczęli kolonizować kosmos, mierzyli się z poważnymi problemami związanymi z zanieczyszczeniem planety, która w dużej mierze była już niezdatna do życia. Wielkie korporacje pokroju Weyland-Yutani, zaślepione chęcią zysku, emitowały ogromne ilości skażonych odpadów, które powstawały m.in. w procesie produkcji androidów. Mimo zaawansowanej medycyny, średnia życia wynosiła 50 lat, a jedynie ludzie pokroju dyrektora Weylanda mogli sobie pozwolić na wydłużenie życia. Od połowy XXI wieku populacja ludzi zaczęła się gwałtownie kurczyć. Ze szczytowych 10 miliardów zanotowanych w 2046 roku, na początku XXII wieku pozostało około 4. David w komiksach rozwijających wątki z Prometeusza podkreślił zresztą, że ludzkość jest aktualnie wymierającym gatunkiem ze względu na ciężkie warunki panujące na Ziemi. Olbrzymie huragany, skażenie promieniotwórcze pokrywające dużą część globu, jak i liczne konflikty między państwami przyczyniły się do redukcji populacji. Ludzkie życie na Ziemi skupiało się w wielkich miastach, gdzie stopa życia większości ludzi zapewniała jedynie minimum egzystencyjne. W Obcy Przebudzenie możemy zobaczyć wyciętą scenę z Ziemi, która pokazuje zniszczone, wyludnione miasto, prawdopodobnie Paryż, w 2382 roku. Ludzie po rozpoczęciu kolonizacji innych planet stopniowo opuszczali Ziemię. Nasza planeta stawała się porzuconym miejscem, gdzie pozostały najbiedniejsze warstwy społeczne, które nie miały środków na wydostanie się z Ziemi. Ludzie żyjący na nowych koloniach nie chcieli już wracać na Ziemię, gdyż były one znacznie bardziej atrakcyjne do życia. Podsumowując, Ziemia została zniszczona, a następnie porzucona przez elity i klasę średnią. Na Ziemi pozostali najbiedniejsi, którzy walczyli o przetrwanie z dnia na dzień w zrujnowanych miastach. Jednak i oni oficjalnie wymarli, gdyż koloniści transportowali na Ziemię śmieci z pobliskich kolonii, tworząc z kolebki ludzkości jeszcze bardziej niegościnne środowisko dla istot żywych. Podsumowując, Ziemia została zdewastowana przez ludzi i nigdy nie podjęto prób ratowania planety. Gdy ludzkość zyskała możliwość opuszczenia planety, szybko z tego skorzystała, odcinając się od dawnego domu. Daj mi znać, czy chciałbyś odkryć kolejne tajemnice tego uniwersum. Tymczasem do usłyszenia. Cześć!